Siema, ja jestem Szymek i chciałem Was serdecznie powitać na moim kanale na YouTubie. Jak widzicie po nazwie Szymek na Erasmusie. Ja jestem Szymek, lecę sobie na Erasmusa. Jestem generalnie z Bielska-Białej, Uniwersytet Bielsko-Bialski. Lecę sobie do Hiszpanii, do miasteczka Ourense. Uczelnia nazywa się Universidad de Vigo, bo to jest tak naprawdę Vigo. Vigo jest około 80 km od tego Ourense, ale oni mają w trzech różnych miastach mają kampusy uczelni. No i co? Chciałem Wam przedstawić troszeczkę życia, jak to wygląda na Erasmusie, jak w ogóle wygląda życie w Hiszpanii. Dla mnie to też będzie super pamiątka na przyszłość. Wam mogę też pokazać, na pewno będzie dość sporo kontentu, bo mam dużo pomysłów, co pokazać, co robić w ogóle w tej Hiszpanii. Mam na to pół roku, zostaję do końca lutego, wylatuję dzisiaj, czyli 2 września. No i na razie to tyle. Taki wstęp na razie z lotniska. Jestem teraz w Krakowie. Z Krakowa lecę do Mediolanu, a z Mediolanu lecę już do Madrytu. Tak było po prostu taniej, lot z przesiadką. No i z Madrytu już jadę pociągiem. Generalnie super sprawa, bo pociągi w Hiszpanii są w ogóle jakieś pojebane, bo ponad 400 km z Madrytu, jadę 2,5 godziny. Także mega fajnie. Na razie to tyle. Widzimy się zaraz jeszcze na lotnisku w Mediolanie pewnie. Może trochę Wam pokażę, co tam słychać. Jestem już w Mediolanie, wylądowałem. Jest godzina wpół do drugiej. Lot minął mi szybciutko, bardzo przyjemnie, chociaż trochę twarde lądowanie, bo to Ryanair, wiadomo, nie może być za dobrze. No i co? Trochę kręciłem się tu już po lotnisku, żeby znaleźć jakieś miejsce, gdzie mogę się kimnąć, bo jednak do następnego odlotu mam 4,5 godziny. Dopiero o 6 lecę. Ale widzę, że tutaj raczej ludzie śpią po prostu gdziekolwiek sobie, więc nie będzie z tym problemu. Trochę też zgłodniałem. Mam orzeszki, ale coś bym większego zjadł, a wydaje mi się, że o godzinie 1:30 na lotnisku, chociaż w sumie to jest lotnisko, to może będzie coś otwarte. Ale coś czuję, że może być z tym ciężko. Plan na teraz, no nie wiem, chillować bombę, zjeść coś i od razu odpalę se lapka i już zacznę montować tego vloga, żeby mieć potem mniej roboty, bo i tak czymś się muszę zająć na te ponad 4 godziny. No i co, na razie tyle, no nie wiem, co mogę jeszcze powiedzieć. Jestem na lotnisku, więc tu się nic nie dzieje. Dopiero jazda się zacznie w Madrycie.
Ale to już. Może jeszcze powiem parę rzeczy o sobie dla ludzi, którzy nie są tu z mojego Instagrama, tylko nie wiem, może gdzieś wpadli losowo na ten materiał. Jak już mówiłem wcześniej, jestem Szymek, jestem z Bielska Białej, studiuję informatykę na UBB, czyli na Uniwersytecie Bielsko-Bialskim. Zaczynam teraz trzeci rok. No i postanowiłem, że sobie polecę do Hiszpanii, że będzie super. Z takich rzeczy jeszcze, które może fajnie, żebyście wiedzieli, to chodzę na siłownię, jak widać. Więc na pewno vlog jakiś z siłowni musi wpaść, bo muszę sobie znaleźć tam siłownię. Generalnie, z tego co wiem, na kampusie jest basen, jest siłownia i jest track field, czyli ten, no, bieżnia. I można sobie wykupić jakiś tam pakiet, chyba 10 euro na miesiąc i masz dostęp do tego wszystkiego, więc na pewno będę musiał się zorientować, będzie też z siłowni, no i z kampusu też będę nagrywać, no co no. Będą się na mnie jak na zjeba patrzeć, ale trudno. Raz się żyje, a pamiątka super będzie do końca życia. Wiadomo, będzie w głowie też, ale będzie też jako materiał wideo. Więcej informacji jeszcze na temat mojej uczelni, na którą przyjechałem i tego, co tam będę robić, to jak przylecę już, nie chce mi się teraz o tym myśleć. Teraz jeszcze mam głowę w podróży, chillerka, nie stresuję się uczelnią, ale pewnie do mnie dojdzie, jak wejdę sobie do swojego pokoju. Zrobię wam oczywiście też room tour po moim pokoju. Ale muszę na pewno powiedzieć, że teraz czuję się bardziej comfy, że tak powiem, nagrywając się, bo jednak no tam byłem w Polsce jeszcze, niektórzy ludzie mówili po polsku, jeszcze wiesz, siedzisz, masz telefon przed sobą, tak troszeczkę jest awkward. A teraz już jest totalna chillera, bo ludzie się na mnie patrzą, ale wiem, że mnie nie zrozumią. Więc to jest ten plus na pewno. Co by tu jeszcze wam powiedzieć fajnego? No, jestem na lotnisku, no tu się nic nie dzieje na razie. Dopiero jazda się zacznie, jak faktycznie wyląduję w tym Madrycie. Trzeba będzie autobusem przemieścić się na pociąg i pociągiem już do mojego miasteczka. Więc tam będzie większy młyn, myślę. A teraz jest chillera. Też troszeczkę ze mnie zszedł stres, bo jednak, no co by nie mówić, troszeczkę się stresowałem przed tym pierwszym lotem. Dopiero jak stałem już w kolejce na bramki, to doszło do mnie, co ja tak naprawdę oddupcam, nie? Lecę sobie sam do Hiszpanii na pół roku. Także. Ale nie, no jak mówiłem, no fajnie, trzeba stawiać sobie wyzwania, trzeba próbować nowych rzeczy w życiu. No i tyle. Koniec mojego pierdolenia o wartościach w życiu czy coś. To tyle na razie chyba. Widzimy się w Madrycie. Pozdro.
Jednak jeszcze jedno ujęcie z Mediolanu. Update mojej sytuacji jest taki, że jest godzina 5. Zjadłem sobie kanapeczkę za 7 euro, bo no ciężko było, a akurat się otworzyło już. Także nie jestem na głodzie takim pełnym. Wody sobie uzupełniłem. Za godzinkę lot, więc już powoli się przemieszczam w stronę mojego gate'a, bo to lotnisko jest dość spore, powiem wam. Chyba jest tu 150 gate'ów. Na jednym terminalu jeszcze jest terminal A, B i chyba C. Więc spore, więc między bramkami jest dość sporo łażenia. Tutaj akurat wam pokażę. O! Tu sobie właśnie tą kanapeczkę jadłem. No, bez szału, ale no wiadomo, jak to jest. Myślałem, że jakaś pizka będzie, bo tu było napisane, że pizza, steakhouse, coś tam. O, tam, tam, tam. Burgers, meat, beef, ale no nie było, była kanapka tylko. Z takich ciekawych rzeczy. No, więc to tyle z Mediolanu i do zobaczenia w Madrycie.
I don't wanna just get by in life before we die. I only live a single time, no chances to revive. Days will slip away sometimes when pressure holds too tight. Only I can make up my mind.